Część druga. W sprawie Mariusza H. Bo jest RODO. Z łap.
Krzysztof wezwał policję, że wyjaśnili, czy samochód jest kradziony, czy nie kradziony może? Czy kierowca ma uprawnienia, czy nie?
A kierowca poszedł sobie. Schował się za krzaczki. A dzwoni fałszywie, że poszedł na komisariat, żeby mnie wystraszyć. A ja powiedziałem otwarcie dla policji, Rafał Kosny jest świadką, że powiedziałem, że on jest tutaj za krzaczkami i zaraz przyjdzie i zaraz siądzie i pojedzie. Odpali, nie trzeba nie lewety, nie trzeba nic, tylko normalnie odpali, bach i pojedzie. Bo straż pożarna jak była dzisiaj, to on włączyła klemy. Jest zrobione zdjęcie, że w samochodzie Mariusz podłączył klemy sam. To właśnie to było oblanie jakimś płynem, jakimś napojem, polał po zbiorniczku od płynu chłodnicy, a do tego ja sprawdziłem olej w misce olejowej, brak oleju. Jest za mało oleju inaczej brak. Jedzie niesprawnym samochodem, porusza się bez oleju. Jakby pożyczył, to ten właściciel będzie miał po tyłku, bo ja mam, jako stary mechanik, mam numer samochodu Audi A3 35 T STFC i będzie złożone pismo, że Mariusz Chodor porusza się samochodem niesprawnym, a że właściciel dostanie też po tyłku, że wypożycza samochody niesprawne, że samochody są, nie powinno poruszać się po ulicach i tak dalej. Sprawdzi jeszcze drogówka jego i tak dalej właściciela. A wtedy będzie bardzo dobra akcja dla mnie. Dziękuję, Mariuszu, że przyjechałeś. Waliłeś swoich kolegów.
Mariusz chciał odwiedzić Krzyśka w Boże Ciało. Krzysiek powiedział, że może przyjechać, jak go przeprosi.
A on robił zdjęcie, chowa się za krzaki, bo on zawsze
Mariusz zamiast przeprosić, przywiózł znajomych. Chciał.
taki jest, że i koledzy jego zadzwonili do Mariusza, że policja odjechała. Przychodź, zaraz podejdziemy pod bramkę, będzie siadać Mariusz za kierownicą, odpali, fur, pojedzie. Leweta przyjedzie, nie będzie pojazdu. Bezpodstawne wezwanie lewety. Ale nie ja lewetę wzywałem, tylko policja wezwała lewetę.
I wtedy zobaczymy, co będzie. Gdzie laweta pociągnie. Ja powiem, żeby ciągnęli na parking policyjny. A wtedy Mariusz albo właściciel pojazdu odbierze z parkingu policyjnego. I koniec. Ja takie napiszę pismo w karcie drogowej dla leweciarza i wiadomo co będzie.
No. No i tyle na temat chyba, nie?
Zaraz zobaczymy.
No. Co dalej?
Idziemy pod bramkę.
Aha. Jeszcze chłopaki czekają na lawetę chyba.
Zaraz wyjdziemy, zobaczymy, czy Mariusz się pojawił. Zobaczymy, chodź. Już zmiana kierowcy, widzisz?
No.
Widzisz? Zmiana kierowcy raptownie.
No na razie nikt nie jedzie, Krzysiek, wiesz. Na razie stoją, czekają.
Bo Mariusz, wiesz,
A pan Krzysztof nie siedział tutaj? Też pan tutaj siedział.
Siedzieć siedział, nie kierował.
Proszę?
Pan tu też tu siedział.
Mariusz nie kierował?
A pan tu siedział? Siedział.
A że ty siedziałeś?
Przepraszam bardzo, jako mechanik Mariusz zwrócił się, zejdź. Mechanik zwrócił się do mnie, kierowca zwrócił do mnie, że coś się stało. To ja musiałem odpalać i patrzeć. Mechanik ma prawo siąść. Zaraz zobaczymy. Albo jego zatrzymają na komendzie, albo co. Bo on złożył na policjantów. <laughs> Zażalenie też. A policjanci się mu nie podarują. Na pewno.
No, pewnie tak.
To właśnie policjanci to trójkę zadzwonili, że pilna sprawa przyjedź i jego powiozą.
Pojechali po niego, myślisz?
A jak? Co myślisz?
Nie wiem.
No.
Zobaczyłem, może przyjadę z powrotem z nim.
Zobaczysz, że nie będzie. Laweta przyjedzie i zabierze i oni pojadą, zobaczysz. A ja mam numer rejestracyjny tego pojazdu.
Dobrze, to ten zostawił wziął.
I wrobiliście właściciela pojazdu w dupkę. Będzie miał po dupce. Tak będzie miał jak nie wiem. Bo jak ja wystosuję ze swoim, pamiętaj, mechaniczną pieczątką, to dostanie jak nie wiem co.
A za to?
Wiesz?
Co dostanie?
Po dupie.
Ale Mariusz?
Właściciel.
Mariusz.
Za to? Za niesprawny samochód.
Ale to on się po drodze zepsuł.
Właśnie.
To przecież to nie jego wina.
Przepraszam bardzo. Tyle kilometrów jechać od Łap i tu się zepsuł się?
To ale my nie byliśmy w Łapach, my byliśmy w Białymstoku.
Coś ty, wiesz co, człowieku, młody, młody, jak przerobiłem, o tu mam.
My byliśmy w Białymstoku. No co? No dobra, ale to co to
Wiesz,
I pan
za...
niech zagrzałby się.
wie, którędy jeździmy?
Zgoda, zgoda, ale
Tak pan wie wszystko?
Masz...
płynu w zbiorniczku nie zobaczyć?
Nie, no bo on się wylał.
Masz ten kabel?
On pękł i się wylał.
No w kieszeni nie mam. Nie, czekaj, mam.
Zbiorniczek pękł?
Tak.
Przestań, człowieczku, człowieku, pękł zbiorniczek.
No jak pokazuję w tym, że jest awaria.
Przestań, człowieku. Ja ci powiem, że wiesz co, tym to, czym był oblany? Napojem oblany się, tak.
Napojem oblane.
Grappa jest.
Grappa.
Tak.
Coca-Colą.
I pójdzie pismo ode mnie. O sprawdzenie tego pojazdu.
Tak, oblali silnik.
Ale kategoryczne?
I Mariusza, i właściciela.
Klubie no.
Bo ja tylko napiszę numer do komendy wojewódzkiej, to komenda wojewódzka zajmie się prędko.
Wsiadłem
A to są...
O.
tak, stał. Stał tutaj i...
Tak.
No pan...
Jak psuje się samochód, to nie jedzie się dalej, staje się na drodze, włącza się awaryjne światło, znak drogowy, metr musi być od samochodu, znak drogowy, wzywa się lawetę, że samochód popsuł się, proszę zgolować.
No to akurat tutaj nam, jak jedziemy, najpierw to zaczęło trzeszczeć, ale to tak trzeszczało. Tak trzeszczało, że my chcieliśmy zatrzymać.
Poproszę. U mnie też samochody psuli się, to ja dalej się nie poruszałem, tylko awaryjne.
Może nam pan pomoże.
No tak, ale no to trzeba chyba...
Otwierałem maskę, patrzyłem lampką.
Ale to w sumie tak zrobili, ty, bo awaryjne światła mieli i już dalej nie jadą, no.
No to tak było, ale chyba nie możemy na dwupasmówce stanąć i stać po prostu.
Proszę pana, na 4 pasmówce masz prawo.
No co?
Jeżeli stawia znak drogowy, to każdy kierowca widzi, że samochód popsuty.
Oto można.
Na każdej pasmówce masz prawo pan się zatrzymać. Na każdej. To nic, że coś jakiego się tam już stało się. Nie. Ale jak psuje się, stajesz awaryjne.
No dobra.
Bach! Pierwsze awaryjne, później wyjmujesz znak drogowy, metr od samochodu,
A to pan tak robiliście.
Ale to nie...
trójkąt i już stoisz
Awaryjne.
Ale to nie o to chodzi.
i każdy kierowca widzi, że samochód i szukasz, dzwonisz na 99, a teraz 112, łatwy numerek, dzwonisz, ja poproszę, proszę pana, bo u mnie samochód popsuł się, stoję tu i tu,
112.
No dobra.
proszę, ażeby przyjechała laweta, żeby mnie zholowała.
Ale najpierw rozpoznanie.
Ale to nie rozwalił się silnik, tylko to była mała usterka. Można było zjechać zamiast blokować całą drogę.
Już teraz za późno znak
O, chłopaki trójkąt mają nawet.
ustawiany, wiesz?
Chciałem zobaczyć.
Wiesz? Bo ja wszystko piszę.
Nie, no bo jak ktoś nie zauważy.
Wiesz?
Ktoś nie
No trzeba...
Wiesz?
zauważy.
Wiesz?
Czekaj, ile 100 metrów to
No ja wiem,
Wiesz?
było? No 100 metrów.
no ja wiem.
Jeszcze porwany znak.
Nie, nie, w mieście to nie. Co, trójkąt porwany? Nie, coś tam widać.
Porwany to.
O...
To zniszczony trójkąt, wiesz?
A to za
To trójkąt, ja przyniosę trójkąt, jak trójkąt wygląda.
Widzi pan, jaka firma wykluczająca?
Wiesz, jak trójkąt wygląda? Cały?
No.
To już za 3 lata co
Wiesz?
To
najmniej.
A to,
taka
Ładny jest.
wiesz, wygryziony.
firma.
Głodny chyba był Mariusz.
Pogryźli trójkąt?
Albo wy głodne.
<laughs>
To jedliście szmatę.
Nowiutki, nieużywany.
No.
Jak skacze.
No.
Normalnie.
Panowie, wy pierwszy raz w ogóle u Krzysztofa? Z Wizdą?
Nie, ja się z panem Krzysztofem widzę już czwarty, piąty raz.
Wcześniej, tak? A.
Ja pierwszy raz pana Krzyśka spotkałem.
Ty pierwszy raz, tak?
I imiennicy.
Tak? Ty też Krzysztof jesteś?
A kto was przywiózł? Mariusz Chodor?
Tak, Mariusz. To jest.
I co po nią? Jedziemy dokuczeć, tak?
Nie,
Nie.
Wiesz co, zabierz ten trójkąt już.
Odwiedzić pewnie.
My na
Zabierz ten trójkąt.
Nie, nie no.
tym...
Zabierz, bo wiesz co, policja wiedziała, że bez
Ale po co ci postawię? Nie no, żartuję,
Ale nie tak daleko.
trójkąta stałeś i koniec.
jest tu.
Postaw tutaj, przed tym, przed samochodem.
Wiesz, ja mam, wiesz, nie.
ja mówię do Mariusza.
Powinno być metr od samochodu.
To było tak, że
Ja mówię do
Metr powinien być.
tu były...
Mariusza, jedziemy na łapę.
W mieście widoczne.
Nawet
Bo tu, patrz, żeby wyminąć można było, wiesz.
Panie Krzysztofie, my mieliśmy na łapę wracać, a Mariusz się dowiedział, że pan chce się pogodzić.
Tak między samochodem.
I my myślimy, dobra, potargujemy cenę, bo słyszę, że...
zadzwonił do mnie Rafał, jak chcesz wiedzieć.
Tak. No.
Rafał powiedział, a ja powiedziałem, bez kolegów. Bez kolegów.
A my byliśmy przy okazji, bo my razem byliśmy w Białymstoku wczoraj.
To trzeba powiedzieć, to jeden im poinformował Mariusz, to też będzie się karany.
Kto?
Będzie karany?
Mariusz będzie ukarany za to.
Tak.
Za co?
Tak.
Za wszystko.
A, no tak.
To wszystko będzie.
Tak. Rafał, nie mrugaj.
Ale to ja nie wiem, czy już tak...
Nie, no bo oni tak, wiesz, się boją, że oni zostaną ukarani.
No.
To.
No i dobrze.
No tak.
I bardzo dobrze. A jeszcze dobrze się do szkoły chodzą.
<laughs> Nie, to co ich straszysz? Jak ich Mariusz, wiesz dobrze, że Mariusz cię dłużej zna, że oni cię nie znają, tak jak Mariusz cię zna. No. Mariusz wymyślił akcję i
I widzisz,
Nie, no to nie była akcja.
przywiózł kolegów.
Mariusza nie ma, widzisz?
No.
I nie będzie. Nie będzie.
A bo już go pan zajął się nim, tak? Już.
Policja po niego pojechała, ten na sygnałach.
Zamknęli.
Aha, już.
Bo zadzwonił z komisariatu policji, żeby przyjechali.
No po niego pojechali. No. Że pilne wezwanie mówił przecież jest.
Tak.
No.
A, to Mariusz już... Jak, myśli pan, że w tym roku jeszcze wyjdzie, czy już?
Gdzie?
No na wolność.
Na wolność.
Nie wiem.
Dożywocie to już na niego
Nie wiem.
Nie wiem, czy to
już chyba tylko.
Chodź.
No.
wyroki takie.
Chodź, Rafał.
Dobra.
Chodź, Rafał.
O, a jak z majorem? Przyjdzie się czy...
Normalnie.
Wypoczywaj.
Cześć, majorze.
Nie udzielę informacji.
Dobra.
O.
O, dzień dobry.
O, Wojtek idzie.
Dzień dobry.
Idzie Wojtek.
Co u ciebie, majorze?
Chodź, Wojtek.
To niech się przywita przynajmniej, jak już przyszedł tam.
Chodź.
Może się pan przywitać z nami.
Chodź, Wojtek.
No to chyba major może, jeśli chce z nami porozmawiać.
Nie.
Słucham?
Mówię, że jak major chce z nami porozmawiać, no to może.
A co się stało?
Samochód się zepsuł im.
Samochód się zepsuł.
Samochód się zepsuł.
A Krzysiek napisał już pismo i zabrali nas.
Policja była, a my na lawetę czekamy.
Jeszcze nie napisał, tylko w notesie jest wpisane.
No ale przecież pojechali po niego.
No i dobrze.
Bo jeździć po cudzym samochodem nie można.
To nie jest cudzy samochód.
Dobra, chodź.
Dobra.
Majorze.
Chodź.
To Wojtek pozdrowi fanów i ten, idziemy no.
Chodź.
Właśnie, majorze, czy można zrobić z tobą zdjęcie?
Nie.
Nie.
Czemu nie? Ale to Krzysiek za ciebie decyduje.
Nie.
Bo dzisiaj wolny dzień oni mają.
Właśnie.
Właśnie, w sumie.
<laughs> Ale wyszedł i się przywitał, także docencie no.
No, chodź.
Dobra, piątaka dam.
Nie chcę.
Albo piwko.
Nie, to...
Ja mam kasę. Ja nie potrzebuję waszej pieniędzy.
A, ja wiem, ja wiem.
Chodź.
Podatki.
Ja dobrze zarabiam.
Chodź. Idziemy.
No, siema. Na razie.
Siema.
Oby Chodor dożywocie dostał. To szampana przywiozę wtedy.